Tak.
Nie na tym rzecz polega, proszę Państwa, żeby wzbudzać w sobie jakieś takie stany emocjonalne. Nie, nie, nie chodzi o to.
Ale chodzi o prawdę.
Chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że bywają sytuacje, kiedy zachodzi na przykład konflikt interesów, na przykład żydowskiego i polskiego. Z taką sytuacją mamy do czynienia dzisiaj. Kiedy żydowska polityka historyczna jest skoordynowana z historyczną polityką niemiecką, co jest sprzeczne z polskim interesem i narodowym, i państwowym. I to musimy sobie uświadomić i bez wprowadzania się w stany emocjonalne musimy na to reagować. Musimy na to reagować również i dlatego, że tym politykom historycznym żydowskiej i niemieckiej, które są skoordynowane, wychodzi naprzeciw działalność piątej kolumny w kraju. Całkiem rozbudowana. I ciekawa rzecz, że działalność tej piątej kolumny w kraju skierowana jest na to, żeby wobec opinii międzynarodowej uwiarygodnić pewną formułę, podobną jak w XVIII wieku. To ciekawa rzecz, jak ta historia się powtarza. Bo w XVIII wieku filozofowie francuscy jaką formułę wymyślili na zlecenie Katarzyny i Fryderyka? Że Polaków nie można zostawić samopas, bo nie potrafią samodzielnie rządzić tak dużym państwem. W związku z tym dobrze jest, żeby roztoczyć nad nimi kuratelę starszych i mądrzejszych, no to wtedy i dla nich będzie dobrze, i Europa na tym skorzysta i tak dalej. I tak się stało. Dzisiaj ta formuła jest trochę inna, bo już my dużego państwa nie mamy, takie niewielkie mamy. Ale też są bardzo daleko idące podobieństwa, że trzeba nad Polakami roztoczyć kuratelę, bo jeśli się ich zostawi samopas, to znowu zrobią coś okropnego.
Tak.
Znowu, rozumiecie Państwo? I te wszystkie pasikowskie, te wszystkie szczury, to właśnie te grosy uwiarygadniają to wobec opinii światowej.
I to wraca.
Opinia światowa jest intensywnie w tym kierunku urabiana, żeby w razie czego, jak ta kuratela zostanie nam narzucona, żeby nikt nie zaprotestował, żeby wszyscy powiedzieli, no wreszcie koszmar się skończył. Tak jak w XVIII wieku. I co ciekawsze, podobnie jak w XVIII wieku, znaczna część polskiej opinii w takie rzeczy wierzy. Polskiej. Co pisze Kajetan Koźmian w swoich pamiętnikach? A to jest człowiek współczesny, że po trzecim rozbiorze Polski w wielu środowiskach polskich zapanowało coś w rodzaju uczucia ulgi, że wreszcie się skończyło, że już teraz nie trzeba niczego bronić, już to i
Tak.
Jakie były głosy? No, wprawdzie Polski już nie ma, ale my jesteśmy przecież Polakami, tak samo jak i przedtem, kiedy Polska była. Ba, nawet jest nam lepiej niż wtedy, bo wtedy to musieliśmy się martwić, a to o Kozaków, a to o Turków, a to o Ruskich, a to o Prusaków. A teraz niech się Katarzyna martwi, a my się możemy oddać już samym przyjemnościom, wypić, zakąsić. Prawda? Następne pokolenie już inaczej rozumiało, bo następne pokolenie już zrozumiało jedną rzecz, że Polska nie jest nikomu na świecie potrzebna. Tylko nam jest potrzebna. Jak nam przestanie być potrzebna, to jej nie będzie i raz na zawsze. I my musimy to wiedzieć. Musimy sobie to uświadomić w całej zgrozie tego skutku. Bo inaczej będziemy wodzeni za nos przez rozmaitych cwaniaków, którzy będą apelować do naszej tolerancji, naszej lepszości, do naszej chrześcijaństwa naszego i tak dalej. W każdy sposób jest dobry, żeby nas bajerować. Ale to nie chodzi o to, żeby wzbudzać sobie stany emocjonalne jakieś, tylko chodzi o to, żeby sobie zdawać sprawę, że są sytuacje konfliktu interesów i wtedy się trzeba po stronie jakiegoś interesu opowiedzieć. I nie trzeba się tego bać. Bez względu na to, co tam jakaś michnikowszczyna na to powie. I tyle. Aż tyle.
Za chwilę panu dam głos. Chciałem się zapytać, panie Stanisławie, pan występuje często w Radiu Maryja. Niech pan...
Raz na tydzień.
Rzadko, może za rzadko.
Nie, to jest akurat.
Niech pan spróbuje odpowiedzieć na pytanie, czemu duża ilość katolików generalnie przychyla się do opinii, że tam za dużo jest antysemityzmu, że nie, prawda, te, no już nie mówię to, co tam wypisuje, prawda, Wyborcza, jakieś tam nienawiści, jakieś historiach. No, dlaczego mimo wszystko nie dużej ilości ludzi opinia o Radiu Maryji jest taka, jak podejrzewam większości tu na sali, a większość katolików podchodzi z dużą rezerwą i mówi, no, prawda, ale jednak.
Już o jednej przyczynie powiedziałem, że w polskim kościele są dwie partie polityczne. No i ci, którzy się skłaniają, czy tam uważają się za przynależnych do tej postępackiej partii politycznej, bo ja ich nazywam postępakami, no to oni uważają, że to ciekawa rzecz, niekonsekwentni są.
Bo to są ci sami ludzie, którzy opowiadają się za pluralizmem i tolerancją. No to zaraz, jak pluralizm i tolerancja, to antysemityzm jest takim samym poglądem jak każdy inny.
No tak.
No dlaczego? <laughs> Niech powinna istnieć wolna konkurencja poglądów. Jak jakiś pogląd nie będzie, że tak powiem, znaczy w ogóle, proszę Państwa, żeby była jasność, antysemityzm to wszystko podlega ewolucji. Wszystko podlega ewolucji, bo klasyczny antysemityzm na czym polega? Na przekonaniu, że wszystkiemu winni są Żydzi. Być może, że są ludzie, którzy tak uważają, ale to nie sądzę, żeby ich było wielu. Być może nawet nie ma takich, bo taki pogląd nie wytrzymuje krytyki już na pierwszy rzut oka. Na świecie zdarzają się wybuchy wulkanów, trzęsienia ziemi, powodzie, jakieś fale tsunami. Żydzi, z tego co wiemy, nie mają z tym nic wspólnego. Więc pogląd, jakoby byli winni wszystkiemu, no nie wytrzymuje krytyki. Natomiast jest inne znaczenie terminu antysemityzm. Antysemitą jest ten, którego Żydzi nie lubią. A to można być antysemitą, jak to się mówi, bez swojej wiedzy i zgody. Więc to jest ta ewolucja. Ta ewolucja pokazuje, jak się tego pojęcia używa instrumentalnie, po prostu do wymuszania pewnych pożądanych postaw. Właśnie jednej, postawy potulności. Bądź grzeczny, bo cię oskarżymy. A trzeba powiedzieć tak. A gdyby nawet, to co?
No właśnie.
A gdyby nawet, to co? I trzeba, tak jak kolega Cejrowski odczarował kiedyś pojęcie ciemnogrodu.
Tak.
Zwróćcie Państwo uwagę, że już nikt tego pojęcia w sensie pejoratywnym nie używa, w sensie inwektywy. Bo to zostało, bo on powiedział, tak jest, my jesteśmy ciemnogrodzianie, jesteśmy z tego dumni i co? No i nic.
No tak jest.
Prawda? I w ten sposób się wytrąca się Natomiast Murzyni mają takie przysłowie.
Argument, tak.
Strach przed lampartem jest jego siłą. Nie trzeba się lamparta bać. To nie znaczy, że trzeba go tam targać za wąsy przy każdej okazji. Nie, roztropność jest wskazana, prawda? Ale bez przesady. I druga przyczyna. Otóż To przetrzebienie elit, o którym mówiłem, sprawiło, że bardzo dużo ludzi w Polsce to są półinteligenci. Kto to jest półinteligent? To jest człowiek na tyle inteligentny i spostrzegawczy, żeby zdawać sobie z tego sprawę, że jest półinteligentem. I on zamiast się, tylko jedni sobie zdają sprawę i się podciągają, pracują nad sobą, a półinteligent nie. Półinteligent tylko się tego wstydzi. Tylko się tego wstydzi i największym jego problemem, największą jego troską jest to, żeby to się nie wydało. No a kiedy się nie wyda? Jaka jest gwarancja, że się nie wyda? Jak będzie śpiewał w chórze. Wtedy ja tak jak wszyscy, prawda? Jestem bezpieczny. I stąd kariera takich suflerów, jak pan redaktor Michnik. Przecież dla tych ludzi, gdyby panu redaktorowi Michnikowi zepsuł się telefon komórkowy, to tragedia, nie wiemy, co myślimy. Prawda? Tymczasem trzeba myśleć samodzielnie. I im większy jest pluralizm w mediach, bo to nie chodzi o to, żeby tam wszystkie media recytowały jedną mantrę, prawda? To jest, proszę Państwa, wolność słowa jest szalenie ważna. Mówiłem tutaj, że naród się może uwstecznić do poziomu przednarodowego. Co temu bardzo sprzyja? Otóż popatrzmy. W XIX wieku naród polski nie miał państwa. A przecież XIX wiek to jest wiek największej pracy umysłowej naszego narodu, który właściwie nowoczesna świadomość, nowoczesna tożsamość narodowa wtedy się wytworzyła, wbrew potęgom trzem obcym. Dlaczego? Dlatego, że nawet w warunkach ograniczonej wolności słowa jednak ta praca została wykonana. Jeszcze lepszym przykładem są Żydzi. Żydzi nie mieli państwa właściwie przez 2000 lat. Od cesarza Hadriana, od 135 roku. A przecież wpływ Żydów na to, co się dzieje na świecie, był nieproporcjonalny do ich liczebności duży. Dlaczego? Bo Żydzi zachowali świadomość narodową, której głównym składnikiem była religia.
I stąd też jedna rzecz jeszcze, warto się uczyć od nich też. Dlaczego? To są też inteligentni ludzie. Najlepszy dowód, że właśnie taki wpływ mieli na bieg spraw światowych. Proszę zwrócić uwagę. Środowiska żydowskie zwalczają nacjonalizm w krajach swojego osiedlenia, ale nie w Izraelu. W Izraelu obowiązującą ideologią polityczną jest nacjonalizm.
Rasizm.
Nie, nie, rasizm, nie. Syjonizm. Syjonizm też ewoluuje. Syjonizm też ewoluuje, bo syjonizm powstał w XIX wieku, kiedy przez całą Europę, wszystkie narody europejskie były zelektryzowane nową ideologią polityczną, czyli nacjonalizmem. Nacjonalizm polega na przekonaniu, że każda wspólnota etniczna powinna się politycznie zorganizować w państwo. Nie ma w tym nic demonicznego. To po prostu jest taki sam pogląd, czasami słuszny, czasami nie. O ile na przykład w przypadku Polaków nie mamy wątpliwości, że naród polski powinien się politycznie zorganizować w państwo, to na przykład w przypadku górali, którzy też stanowią grupę etniczną, to już takich wątpliwości jest znacznie więcej, czy w przypadku Kurpiów, prawda, którzy też są grupą etniczną. Czy Kurpie albo górale rzeczywiście na pewno powinni się politycznie organizować w państwo, to nawet i oni sami tak nie uważają, prawda? Czy Cyganie. Otóż Theodor Herzl, który był twórcą syjonizmu, czyli żydowskiego nacjonalizmu, wyszedł z założenia, że Żydzi są takim samym narodem jak każdy inny. W związku z tym oni też powinni się politycznie zorganizować w państwo. Różnica była taka, że o ile wszystkie narody miały określoną siedzibę geograficzną, siedzibę narodową geograficznie określoną, to naród żydowski był w diasporze i to był problem. I to był problem syjonistów. Gdzie? Współczesny syjonizm ewoluuje. O ile powiadam, podstawowym założeniem Teodora Herzla było to, że Żydzi są takim samym narodem jak każdy inny, to współczesny syjonizm głosi, że Żydzi nie są takim samym narodem jak każdy inny, są wyjątkowym, w związku z tym mogą instrumentalnie traktować inne narody. No i inne narody nie chcą się z tym pogodzić, z taką formułą, stąd też narasta iskrzenie, narasta konflikt interesów. Coraz większy. Tylko dlatego, że syjonizm ewoluuje w kierunku szowinistycznym. Jaka jest różnica między nacjonalizmem i szowinizmem?
Bardzo dobrze to wyjaśnia taka analogia ze stosunkami rodzinnymi, do stosunków rodzinnych. Nacjonalizm polega, jak jest odpowiednikiem przekonania ojca, że ma obowiązki przede wszystkim wobec własnych dzieci, a dopiero potem wobec cudzych. Bo to własne to są jego i on je tam, że tak powiem, powołał do życia, on jest za nie odpowiedzialny w pierwszej kolejności. Natomiast szowinizm to jest krok dalej. Taki ojciec w trosce o zapewnienie lepszego startu własnym dzieciom zaczyna mordować cudze dzieci. O, to już jest demoniczne, rzeczywiście, to już jest rys demoniczny. Ale powiadam, nacjonalizm nie ma niczego w sobie demonicznego. Czasami jest to, w pewnych warunkach jest to pogląd słuszny, w innych niekoniecznie. No. Proszę bardzo.
Chciałem się zapytać pana redaktora, jaka jest podstawowa przyczyna, główna, jeżeli chodzi w Polsce o brak możliwości kreacji elit? Co według pana redaktora nam jako Polakom przeszkadza w kreacji elit? Między innymi w tym piśmie, w którym pan pracuje, Najwyższy Czas, mało widzę artykułów na ten temat, aby wkrótce po prostu rozpocząć dyskusję, aby po prostu wykreować elity i pozwolić im po prostu rządzić, sprawować urzędy.
Proszę pana.
To wszystko, dziękuję bardzo.
Tak. Teraz mamy takie poczucie, że niewiele możemy. Że właściwie nic nie możemy. Niektórzy ludzie mają takie poczucie, że nic nie mogą. To proponuję pewien eksperyment intelektualny. Wyobraźmy sobie, że w nocy coś się takiego stało, że od jutra możemy wszystko, ale tylko przez miesiąc. I co? Wiemy, co robić? Przecież nie wiemy. Przecież nie wiemy.
Większości nie.
Gdyby od jutra rana byśmy się zaczęli kłócić i miesiąc by nam zeszedł na kłótnię. Przegapilibyśmy okazję. W związku z tym problemem naszym, widzi pan, elity, co to znaczy wykreować elity? Na czym polega bycie elitą? Znaczy przynależność do elity. Ja to studentom mówię. Przecież wy pretendujecie do tego, żeby być elitą, to musicie myśleć tak jak elita. Noblesse oblige. I w najwyższym czasie, nie wiem na ile nam to wychodzi, ale staramy się tak podsuwać ludziom nie to tam żadne gotowe recepty, tylko pewien sposób myślenia, który w naszym przekonaniu temu sprzyja. Temu sprzyja, żeby myśleć zdroworozsądkowo, żeby się nie zaczadzać, zwłaszcza, że tak powiem, własnym gazem, bo to jest najgorsze. To znaczy wierzyć we własną propagandę.
No, bo to ja rozumiem, w cudzą to jest jeszcze gorzej, ale we własną to już naprawdę nie wypada. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, ja mam takie pytanie dotyczące pewnego pojęcia, którego użył Pan w swoim znakomitym jak zwykle wystąpieniu, mianowicie neomaskonu, prawda? To jest pojęcie zaczerpnięte z literatury Stanisława Lema. Otóż dla Państwa informacji to jest taka substancja chemiczna, która powoduje, że ludzie nie widzą tego, co jest, tylko widzą bardzo przyjemną wizję. Także można powiedzieć, że to jest taka chemiczna propaganda. Otóż w tej samej powieści są takie substancje neosupermaskony, czyli takie substancje, które rzekomo znoszą działanie tej pierwotnej iluzji, ale w jej miejsce jakby pojawia się jakaś inna. Znaczy, do czego zmierzam? To znaczy, czy nie obawia się pan, że jakby korzystając z wolności słowa, próbując jakby rozjaśnić tą sytuację, która jest nam serwowana przez propagandę, możemy siłą rzeczy popadać w pewne błędy, prawda? Jakieś błędne wyjaśnienia. No i jakby wchodzić na manowce w ten sposób.
Takie ryzyko jest. Takie ryzyko jest, wie pan, ale już skoro jesteśmy przy tym literackim przykładzie, to tam jeszcze jedna substancja występuje, tak zwany ocykan. Że jak ktoś ją zażyje, to się ocyka. Ona znosi wszystkie maskony. I wtedy widzi, co jest naprawdę. Ta wizja jest przerażająca, straszna. To człowiek po prostu zawału serca może dostać w jednej chwili albo zwariować. Bo tak daleko sprawy zaszły. Ale jest taka substancja.
Tak, ale tam właśnie była kontrowersja, czy owe ocykany nie są aby tymi neosupermaskonami, dlatego że okazało się, że
No, proszę pana, w ogóle, tak, proszę pana, to jest zagadnienie, którego ja nie podejmuję się rozstrzygnąć, zwłaszcza że odsyłam państwa zainteresowanych do filozofów takiego kierunku filozoficznego, który się nazywa solipsyzmem skrajnym.
tam była wielopiętrowa.
Otóż solipsyści skrajni uważają, że świat mieści się w ciasnej przestrzeni między naszymi uszami i że tak naprawdę to mamy do czynienia z fantomami wytwarzanymi przez tam w tym miejscu. Ciekawa rzecz, że oni tak myślą, ale solipsyzmu nauczają. Kogo?
No właśnie.
Więc to pokazuje, że nawet skrajni solipsyści nie są konsekwentni w swoim, że tak powiem, solipsyzmie, bo solipsyzmu nauczają. No, w ogóle dzisiaj filozofowie to jest okropna sytuacja. No, na przykład są filozofowie na uniwersytetach, którzy nauczają studentów, że nie ma prawdy. To przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. No nie. A skoro to zdanie jest prawdziwe, to znaczy, że prawda jest. Prawda jest taka, że nie ma prawdy.
Ale widzi pan, to jest, no więc ja powiadam, nie podejmuję się rozstrzygnąć tego, bo to, że tak powiem, do Czortikow moglibyśmy tutaj dojść. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na zalety wolności słowa. Otóż kontynuując jak gdyby poprzednią wypowiedź. Proszę Państwa, żeby przykład narodu polskiego, przykład Żydów pokazuje, że naród nawet pozbawiony państwa, pozbawiony politycznej organizacji może się rozwijać. Kiedy? Kiedy tworzy żywą kulturę. Właściwie to jest główne pole jego działania tak naprawdę. Ale warunkiem tworzenia żywej kultury jest autentyczność dyskursu publicznego. Bo jeśli byśmy tylko recytowali mantry zadane przez panią nauczycielkę, to ani pani mi nie powie nic, czego ja bym nie wiedział, ani odwrotnie, ja pani nie powiem nic, czego by pani nie wiedziała. Rozmowa między nami nie miałaby wtedy najmniejszego sensu. Dialog przestaje być, dyskurs publiczny przestaje być autentyczny i traci sens. Kultura zamiera. Naród się nie rozwija, bo naród się rozwija wtedy, kiedy tworzy żywą kulturę. I autentyczność dyskursu publicznego jest warunkiem sine qua non tworzenia tej żywej kultury, a warunkiem sine qua non autentyczności dyskursu publicznego jest wolność słowa. Wolność słowa, która polega również na tym, że słyszymy, że dopuszczamy do dyskursu publicznego opinie, które nam się nie podobają. Które nam się nie podobają. Ale my też możemy powiedzieć, że nam się te opinie nie podobają i możemy nawet powiedzieć, dlaczego nam się nie podobają. I wtedy dyskurs publiczny jest autentyczny. I dlatego Radio Maryja, nawet gdyby głosiło skrajny antysemityzm, powinno nadawać na 24 godziny na dobę. Podobnie jak Gazeta Wyborcza, która jest żydowską gazetą dla Polaków. Wyjaśnię, na czym to polega. Otóż na początku okupacji niemieckiej był w Polsce taki Władysław Studnicki. To był patriota polski, ale germanofil. No i Niemcy zapytali go, jak utworzyli tutaj te gadzinówki tak zwane, Nowy Kurier Warszawski, zapytali Studnickiego, dlaczego on nie pisuje do niemieckich gazet. On mówi, jak to nie pisuje? Pisuje do Das Reich, mówi do tego. No ale do Kuriera pan nie pisuje. No mówi, no pewnie. Mówi, ja pisuję do niemieckich gazet dla Niemców, natomiast nie będę pisał do niemieckich gazet dla Polaków. Jaka jest różnica między jednymi a drugimi? Otóż niemieckie gazety dla Niemców prezentowały niemiecki punkt widzenia jako niemiecki i to jest w porządku.
Jak się komu nie podoba, to niech nie czyta i tyle. Albo jak czyta, to niech nie wierzy i koniec, prawda? Natomiast Nowy Kurier Warszawski, czyli niemiecka gazeta dla Polaków, prezentowała niemiecki punkt widzenia jako obiektywny, a to jest nieprawda. A to jest nieprawda. I Gazeta Wyborcza prezentuje żydowski punkt widzenia jako obiektywny, dlatego ja ją nazywam żydowską gazetą dla Polaków. To jest rodzaj gadzinówki.
Tak. Antysemicka.
No, tam wszystko jedno. Proszę bardzo.
Bardzo proszę, pan Howian.